Dobry. Witam w tym pięknym kukurydzianym dniu. Dzisiaj mamy cały menu całe kukurydziane. Mamy dipa, jakiś booster, mamy chinkersy, jakieś dwa rodzaje waftersy i jakieś nowość od Match Pro sześć D Duo Sweet Corn. Kukurydza, yy, zanęta kukurydziana, proszę bardzo, słodka kukurydza, tylko trapera został w sklepie. I co? I tu mamy coś specjalnego, co widziałem na YouTubach, co nawet sporo wyświetleń nabiło. A jak to robiłem, to trzeba zrobić retrospekcję.
I co, kukurydza się spadła.
Nie, jagody mi spadły. Oczywiście, żeby nie było niedomówień, to jeszcze wziąłem inne przedmioty na hak. Wziąłem truskawkę, wziąłem kwas masłowy. No ale to jest takie awaryjne, jakby nie brało. Mam robaki. Zanęta była jasna, ale przyciemniłem ją mm, tym gliną. Jest to dosyć głęboko. Tak pi razy drzwi, siedem osiem metrów tam, gdzie zarzucam. No i nic, i działamy. Działamy, jedziemy z koksem. Nęcimy.
Druga wędka. Tutaj damy taki zestaw. Opa. Oho. Może być. dziesięć minut i przerzut. O, proszę. Zamówiłem nęcenie z nalotu. Zaraz będą zrzucać i zacznie się Eldorado. Tutaj, panowie, tutaj. No, chyba ściągnę to i zobaczę. Szkoda czekać dziesięć minut. Nie, ryba jest. Jest rybka. Taka, a nie. Co? Jest kukurydza. Kurde, felek, kartofelek. Mamy coś. Oho. Mamy, ale w sposób niekulturalny. Złowiona płotka. Wybacz. I żegnam. Żyje, ma się dobrze. Będzie git. Mamy czy nie mamy? Mamy czy nie mamy? Znowu? Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale nawaliłem trochę kulek, zanęty, dipa i tak zawiązałem metodę. A czy to ma sens jakiś? To się okaże za dziesięć minut. Chyba że branie to szybciej. Longer. Mamy. Strzelam, że karp. Podbierze się?
I uwaga. Czekaj, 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 czekaj.
I twoja kamera? Ja fajnie zaczyna się robić. Jezu, to
I popłynął.
Kurde, nie zważyłem go. Mogłem go zważyć. Ale na co wzięło? Na kukurydzkę pana. A, no i P V K się sprawdziła znakomicie. Rozpuszczone do zera i karpiszon. W końcu. Kurde, nie wiem. Albo to jest leszcz, bo nic nie walczy. O, teraz zaczął. Chyba leszcz. No. Lesio, jak zwłoki. Opa. No, fajny, ale łapałem większe.
Jaki taki leniwy.
No to leszcz. No. Bezzadziorowo. O, mamy łopatę. Opa. Także ten, tego, trzy ziarenka. No, odpływa jak damulka. Fiu, fiu. Boże. Boże, znowu ta płotka. Cztery ziarenka kukurydzy. Dobra, albo tu muszę haczyk za hak założyć, bagnet. Albo, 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 albo. No i co? Czekaj. Daję robaki. Trzy czerwone trójki. Jeszcze białe mi dopcham. O. Dobra, walę większy hak. Na razie o jeden rozmiar. I jeszcze jednego dziada. O. He. Dobra. Trochę zanęty. Cyk. Trochę bostera. Trochę zanęty.
I, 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 i lecimy. No co, pociągło i koniec. No, już ostatnie minuty dzielą od zakończenia tej wyprawy. I cóż, jest lekki niedosyt oczywiście, ale przynajmniej było czuć rybę w rękach. Pierwszy raz w tym sezonie, więc jest na plus. No to podliczmy. Na początku weźmiemy pięć płotek. Było ich więcej, ale niektóre były małe, niektóre większe. Ogólnie jedno ziarenko do wody i zawsze była płotka i ciężko było się przebić. Właśnie przez tą pierwszą falę płotek, które atakowały nawet jak jeszcze przynęta nie opadła do, do dna. Więc pięć. Mamy jednego leszcza i fajnego karpia, który pozytywnie zaskoczył. Jeszcze jeden by się przydał, ale nie ma co narzekać. Jest jak jest. I tak musi być. I fajnie.